Dzień dobry, jesteśmy na osiedlu uniwersyteckim w Fordonie. Ja się nazywam Remigiusz Jaskot, a Państwa i moim gościem jest dzisiaj Błażej Bembnista, pasjonat Fordonu i bydgoski dziennikarz.
Witam Państwa, dzień dobry.
Błażeju, spotykamy się właśnie tutaj w Fordonie, bo przygotowujesz książkę i tak to możemy powiedzieć, poprosiłeś bydgoszczan o pomoc.
Tak jest, jestem mieszkańcem Fordonu od urodzenia. Wychowałem się i żyję do dzisiaj na sąsiednim osiedlu Przylesie. Poprosiłem mieszkańców Fordonu i całej Bydgoszczy o pomoc w tworzeniu mojej publikacji o historii powstawania nowego Fordonu, żeby przesyłali mi zdjęcia, materiały czy swoje wspomnienia dotyczące budowy osiedli Przylesie, Bohaterów, Szybowników i innych miejsc, które powstawały w okresie przed 1989 rokiem.
Wiem, że już trochę zdjęć masz, przede wszystkim z Państwowego Zasobu Geodezyjnego i Kartograficznego. Mówiłeś publicznie, że są to pewnego rodzaju rarytasy, więc co na tych fotografiach można zobaczyć?
Przede wszystkim na tych zdjęciach widzimy, jak Fordon wyglądał przed budową nowych osiedli mieszkaniowych. Widzimy tereny dawnych wsi, które stały się później osiedlami Fordonu oraz elementy dawnej zabudowy, hangary szkoły szybowcowej, która istniała do 1963 roku. Na jednym z zdjęć możemy zobaczyć nawet samoloty i szybowce. Także zabudowania, czy to na terenie górek fordońskich, czy pod nimi. I przede wszystkim jak tak naprawdę ten Fordon wyglądał przed realizacją wielkiej dzielnicy mieszkaniowej, czyli gdzie znajdowały się lasy, gdzie znajdowały się nieużytki.
Jesteśmy na ulicy Studenckiej. Tuż obok nas, po drugiej stronie ulicy Kaliskiego, znajduje się kampus uczelni, która dziś nosi nazwę Politechniki Bydgoskiej. Powiedz, Błażeju, jak powstanie uczelni, która wtedy nosiła nazwę Akademii Techniczno-Rolniczej, jak ta decyzja z lat 70., że tutaj powstanie kampus, zmieniła całą tę okolicę?
Myślę, że szukano miejsca na duży ośrodek szkół wyższych, bo tak pierwotna koncepcja zakładała, że od jakby ulicy Kaliskiego do dzisiejszej Rejewskiego powstanie wielki uczelniany kombinat z kilkunastoma wydziałami, budynkami. Po tej stronie ulicy Kaliskiego miały powstać nie dwa, a 11 akademików z całym zapleczem socjalnym. Gdyby te plany się zrealizowały, osiedla uniwersyteckiego zapewne by nie było, gdyż stałoby tutaj obok uczelniane centrum socjalne, a nieopodal znajdowałyby się kolejne zbiorniki wodne. Decyzja o ulokowaniu ośrodka szkół wyższych w Fordonie na pewno wpłynęła na szybsze tempo zabudowy mieszkaniowej. Był wtedy głód posiadania mieszkania, władza robiła wszystko, żeby ich powstawało jak najwięcej. Koncepcje zakładały, że w Fordonie Powstano mieszkania dla 160 tysięcy osób. Powstało jedynie dla około 70 tysięcy, gdyż wiadomo, było wiele przyczyn tego stanu, ale przede wszystkim zmieniła się epoka ustrojowa, jednak wiele z tych osiedli udało się zrealizować.
Załóżmy, że mam takie zdjęcie z lat 70. albo 80. i chciałbym się z Tobą skontaktować. Jak to skutecznie zrobić, bo wiem, że tych dróg kontaktu jest kilka.
Przede wszystkim zachęcam do kontaktu za pośrednictwem fanpage'a Fordon na co dzień. Wystarczy wysłać do nas wiadomość prywatną. Już mamy w naszych rękach kilka ciekawych materiałów przesłanych przez Fordoniaków. Można je też wysyłać na maila mail.fncd@gmail.com, a także myślę, że znaleźć można mnie też w innych miejscach w internecie. Zachęcam do przesyłania tych materiałów i wyjęcia je ze swoich szuflad i albumów, gdyż jest to historia Bydgoszczy, historia Fordonu, którą warto pielęgnować i warto pokazać ją innym mieszkańcom.
Przypomnijmy, że partnerem akcji jest spółka CDI Konsultanci Budowlani, która tutaj w Fordonie realizuje osiedle uniwersyteckie. Błażeju, Tobie dziękuję za spotkanie, a Państwa zachęcam do oglądania kolejnych filmów Grupy Kapitałowej Immobile.
Dziękuję Tobie również, dziękuję Państwu.
Do zobaczenia.